Pół roku po zakończeniu produkcji i zwolnieniu prawie wszystkich pracowników przez Rafako powstała przy udziale Ministerstwa Aktywów Państwowych i Agencji Rozwoju Przemysłu spółka RFK zatrudniła pierwszych pracowników produkcji. Czy to początek nowej historii przy Łąkowej? Zarząd RFK nie chce udzielać żadnych informacji na temat aktualnej sytuacji spółki. Jak mówi nam posłanka Gabriela Lenartowicz, zatrudnienie pracowników na produkcji jest związane z działalnością starego Rafako.
I obecnie to zatrudnienie ma służyć uruchomieniu bieżącej działalności spółki. Ono nie wiąże się z tymi dużymi projektami. Te będą, taki nabór, takie zatrudnienie będzie oczywiście pod konkretną technologię, pod konkretną produkcję, będzie w odpowiednim czasie.
Głównym celem RFK jest pozyskanie inwestorów i rozpoczęcie produkcji w nowym sektorze.
Trwają rozmowy z inwestorem i spodziewamy się, że to będą, o tym jest rozmowa, duże kontrakty, duża produkcja, głównie na potrzeby zbrojeniowe, na potrzeby obronności, ale także podwójnego zastosowania. To z tym przekaźnikiem współpracującym jest Polska Grupa Zbrojeniowa.
W grę wchodzą m.in. pieniądze z SAFE, największego w historii Unii Europejskiej programu inwestycyjnego w dziedzinie obronności, czy współpraca z koreańską grupą produkującą na potrzeby zbrojeniowe, której przedstawiciele wizytowali niedawno raciborską fabrykę. Jeszcze we wrześniu mają pojawić się konkretne informacje co do przyszłości spółki.
Będzie zawarte takie wstępne porozumienie co do mapy drogowej. To są ogromne, wielomiliardowe inwestycje, tych się nie robi tak za pstryknięcie palcem, zwłaszcza że to nie tylko wydatki środków publicznych, czy to europejskich, czy to naszych krajowych na zwiększenie naszego bezpieczeństwa, ale to musi być długofalowy potencjał gospodarczy i ekonomiczny. Mówiąc tak zupełnie prosto, to nie może być dofinansowywana produkcja, to muszą być trwałe miejsca pracy, nowoczesne miejsca pracy i ekonomicznie opłacalne.
Ekonomia to jedno, a już na początku drogi na RFK czyhają wydające się nierealne do niedawna problemy.
Wrogów tego przedsięwzięcia jest wielu. I to nie jest tylko kwestia konkurencji. To jest także kwestia, proszę zauważyć, że te ogromne inwestycje w zwiększenie odporności, obronności Polski jest solą w oku naszych przeciwników, zwłaszcza za wschodnią granicą. I przy użyciu wszelkich możliwych Narzędzi wpływania na ludzi. Na przykład ostatnio mamy do czynienia z ogromną akcją, powiem wprost, ruskich troli albo kogoś, kto jest przez ruskich troli, czy powiedzmy dysponentów wykorzystywany. Ja sama dostaję mnóstwo wpisów internetowych, to jest kolportowane anonimowo, oskarżających premiera Tuska o to, że chce sprowadzić produkcję zbrojeniową do Raciborza po to, żeby zagrozić zbiornikowi Racibórz.
Sprawę należy więc potraktować poważnie. Na razie nie wiadomo, ilu pracowników znajdzie zatrudnienie w halach przy Łąkowej, ani ilu z nich będzie miało rafakowską przeszłość. Miejmy nadzieję, że sprawy potoczą się szybkim tempem z korzyścią dla całego Raciborza. Oby ogłoszona niebawem mapa doprowadziła spółkę do celu.